Cześć, jesteśmy w Krakowie, tuż obok rotundy, gdzie jutro rozpoczyna się PAKA. Wystąpi wiele gwiazd kabaretowych, którzy, których dobrze znacie i których na pewno lubicie. Będziemy to wszystko dla Was relacjonować właśnie stąd. Postaramy się porozmawiać dla Was ze wszystkimi kabaretami. A teraz zapraszamy Was na rozmowę z organizatorami tegorocznej Paki. Chodźmy.
Szczególną przyjemność zaprosić wszystkich na dwudziestą szóstą Pakę, która startuje już jutro o godzinie osiemnastej trzydzieści, wieczorem ostatniej szansy tradycyjnie i premierą kabaretu Hrabi mniej tradycyjnie. W czwartek i piątek mamy konkurs i w sobotę występ laureatów. W tym roku bardzo wysoki poziom konkursu, więc tym bardziej zachęcamy. Natomiast popołudniami, wieczorami w zasadzie mamy występy gwiazd kabaretowych. Zobaczymy Ireneusza Krosnego, zobaczymy kabarety, które przedstawią swoje premierowe programy, kabaret Słuchajcie, kabaret Łowcy kropka B, kabaret Dno i wiele innych zespołów, których na Pace, które, które na Pace spotykamy. Oprócz tego dwa koncerty galowe w niedzielę, no i jak wspominałam już koncert laureatów w sobotę i autorski program Piotra Bałtroczyka pod tytułem One Man Show, czyli Piotr Bałtroczyk w pigułce. To wszystko, co mówi na scenie, zwykle przy kabaretach, powie teraz w wersji rozszerzonej, bardzo zabawnej. No i oczywiście wiele atrakcji w trakcie samego przeglądu. Zapraszamy serdecznie.
Postaramy się dla Was porozmawiać. <laughs> No, <laughs> właśnie. Mm.